Wydawnictwo Kowalik przedstawia Grzegorz Gortat. Pokój bez widoku. Czyta Maciej Kowalik. Wybiórcza pamięć. Oto czego nam trzeba, by mizerne strzępy chwały ubrać w pozory świetności, a demony przeszłości przepędzić. John M. Godart. Jan Michał Godurć. Sezon na niepamięć. Od autora. Jan Michał Godurć vel John M. Godart jest postacią od początku do końca fikcyjną, tak jak opisywane wydarzenia są wytworem fantazji. Jeśli powieść pod jakimkolwiek względem ma odbicie w rzeczywistości, to jest to sprawa tyleż przypadku, co powtarzalności ludzkich losów. jeden. Równo o dziesiątej rano moja amerykańska komórka odegrała sześć pierwszych taktów z drugiej symfonii Brahmsa. Brahmsa nie znoszę, ale w roli zwiastuna dobrych i złych wiadomości sprawdza się znakomicie. Dzwonił Schlosser z Warsaw Properties Derkowski and Tomanek. Po krótkiej wymianie uprzejmości przystąpił do rzeczy. Wyjątkowa okazja, dobry punkt, aranżacja wedle życzeń klienta, doskonały widok, duży metraż. Ile? Dwieście metrów, może nawet więcej. Panie Schlosser, warknąłem do słuchawki. Przecież dobrze pan wie, że na tyle mnie nie stać. A nie powiedziałem, że to okazja? Inaczej bym nie dzwonił. Muszę kończyć. Odezwę się później. Rozłączył się. Wypiłem porannego drinka, zjadłem śniadanie i przez okno na wysokości piętnastego piętra patrzyłem na ten fragment Parku Saskiego, którego nie przesłaniały stojące niemal na wyciągnięcie ręki biurowce. Wspominałem dwupoziomowy apartament z widokiem na Central Park. Wspominałem sypialnię Debbie i mój gabinet do pracy sąsiadujący z biblioteką, gdzie w pewien sierpniowy wieczór dwa tysiące pierwszego roku zaszczycił mnie wizytą sam Saul Bellow. Schlosser zadzwonił ponownie, zanim zdążyłem przyrządzić drugiego drinka. Było parę minut po jedenastej. Tak? Stojąc plecami do okna i sącząc Johnny'ego Walkera bez lodu, kontemplowałem niechlujnie odmalowane ściany dwupokojowego szajsu z epoki gomułkowskiej, który od trzech tygodni wynajmowałem. Proszę zarezerwować sobie dzisiaj czas, profesorze. O której? Jeszcze dokładnie nie wiem. Po południu, może dopiero wieczorem. Chcę mieć pewność, że w razie czego złapię pana pod telefonem. Gdzie to jest? Zawahał się. Proszę o cierpliwość. Najpierw chcę sam pojechać i obejrzeć. Tajemniczość Schlossera zaczynała działać mi na nerwy. Panie Schlosser, sarknąłem. Szukam mieszkania. Nie interesuje mnie randka w ciemno. Przełknął to gładko. Dobrze ich szkolą. Profesorze, ściszył głos. Dostałem poufną handlową informację, rozumie pan? Przez telefon nie będę mówić o szczegółach. Super, super okazja. Odczekał chwilę. Ale najpierw muszę to i owo sprawdzić. Burknąłem coś w odpowiedzi. Zadzwonię, obiecał.
Połknąłem jedną z gładkich czerwonych tabletek, które zapisał mi doktor Marc. Podłączyłem telefon do ładowarki. Odczekałem pół godziny i wyszedłem, zostawiając za zamkniętymi drzwiami trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych z ciemną kuchnią i plamami na ścianach po środkach owadobójczych. Zjechałem windą na parter, przeciąłem hol wypełniony zapachami wietnamskiej kuchni. Zanim ruszyłem dalej, stałem chwilę na chodniku w cieniu piętnastopiętrowego mrówkowca, jakbym oczekiwał, że coś za chwilę się wydarzy. Wrześniowe słońce świeciło bez przekonania. Zapuściłem się w głąb parku, spacerowym krokiem minąłem grób nieznanego żołnierza, doszedłem do krakowskiego przedmieścia i teraz już prosto jak po sznurku dotarłem na Starówkę. Przez plac zamkowy przetoczył się tłum skośnookich turystów. Zaraz potem przemaszerowali dziarskim krokiem ogoleni na łyso młodzieńcy w pseudowojskowych uniformach. Gapiłem się z otwartymi ustami. Wiecie, jak to jest, kiedy człowiek wraca po trzydziestu kilku latach. Świat nie stoi w miejscu. Zjadłem pizzę, obejrzałem monotonnie kolorowe wystawy księgarni i tą samą drogą wróciłem do mrówkowca przy Marszałkowskiej. Z ulgą opróżniłem pęcherz. Włączyłem laptop i zacząłem od przejrzenia poczty. Śmieci i reklamy. Do czytania i pisania nie potrzebuję okularów. Dobry wzrok odziedziczyłem po ojcu. Mam nadzieję, że to jedyne, co po nim przyjąłem. Uporawszy się z czyszczeniem skrzynki e-mailowej, zająłem się cotygodniowym artykułem dla literackiego dodatku New York Timesa. Coetzee w Auschwitz. Gdyby Kafka doczekał Holokaustu. Pseudoliterackie wypociny, tyle że sygnowane nazwiskiem gościa, który osobiście znał Bellowa, Rotha, Vonneguta i Sontag. To o mnie. O czwartej zrobiłem przerwę, żeby się wysikać. Łyknąłem czerwoną tabletkę, przygotowałem sobie drinka i pisałem dalej. Skończyłem kwadrans po szóstej. Przeczytałem tekst, skróciłem akapit poświęcony Kerteszowi i jednym kliknięciem wysłałem artykuł za ocean. Zdążyło się ściemnić. Wszedłem do łazienki i dopiero stojąc w drzwiach pstryknąłem przełącznik. Po jasnokremowej posadzce śmignęły brązowe kształty. Pochowały się w szparach podłogi. Jeden pozostał. Okaz wielkością niemal dorównywał nowojorskim krewniakom. mister Majesty. Karaluch stał pośrodku łazienki i byłbym gotów przysiąc, że się na mnie gapił. Wiecie, o co chodzi. Starzeją się i wraz z wiekiem tracą instynkt. Nadmierna pewność siebie. Oto co je na starość gubi. Zgniotłem go butem, wziąłem przez papier toaletowy i wrzuciłem do muszli. Spłukałem. Akurat wracałem do pokoju, kiedy zadzwoniła komórka. Spojrzałem na wyświetlacz. Schlosser.
Usiadłem ciężko na fotel i wybrałem przycisk. Profesor John Godart? Obcy głos. Odczekałem chwilę i zapytałem. Kto mówi? Tomanek, Warsaw Properties, byliśmy umówieni. A Schlosser? Współwłaściciel firmy Warsaw Properties miał tubalny głos i lekko seplenił. Dopasowałem głos do sylwetki i wyszedł mi Hulk Hogan za najlepszych lat na zapaśniczym ringu. Dzwonię z jego służbowej komórki. Znam sprawę od Schlossera, musiał pilnie wyjechać za granicę i prosił, żeby go zastąpić. Przyjadę po pana około dwudziestej, może być? Seplenił albo żuł gumę. A może po prostu lekko kaleczył niektóre dźwięki, jak ktoś, kto zbyt długo przebywał za granicą. Wolałbym odłożyć to do rana. Jutro będzie za późno. Muszę znać pana decyzję jeszcze dzisiaj. Zaczęło siąpić. Ból w prawym kolanie nie zwiastował szybkiej poprawy pogody. Myślałem, jak się wykręcić. Profesorze Godart, jeżeli nie jest pan zainteresowany, nie nalegam. Gdyby nie to, że według Schlossera poluje pan na duży metraż za rozsądne pieniądze. Dowiem się czegoś więcej? Dobrze, westchnął. Lofty w dawnej fabryce. Władze dzielnicy jutro podpisują decyzję o sprzedaży. Pierwsi lokatorzy wprowadzą się za pół roku. Pomyślałem o kontenerze z książkami, które najdalej za dwa tygodnie wypłyną z Nowego Jorku w dziewiczy rejs do gdyńskiego portu. Dobrze, powiedziałem. Marszałkowska sto jedenaście A, dokończył za mnie. Schlosser podał mi adres. Czekam o dwudziestej pod domem, podjadę firmowym wozem. Zjadłem dwie grzanki z dżemem, usiadłem w fotelu i ponownie sprawdziłem pocztę elektroniczną. Adwokat Debbie kolejny raz przypominał, że na mocy umowy rozwodowej połowa honorariów autorskich profesora Godarta należy się jego byłej małżonce. Wykasowałem e-maila w duchu, życząc Debbie rychłej starości. Zwykłe chcieństwo w przypadku gościa, który w drodze do mety wyprzedza byłą lubą o dobre trzydzieści lat. Zapaliłem światło w łazience, odczekałem, otworzyłem drzwi i stanąłem na pustej, jasno-kremowej posadzce. Wziąłem prysznic i po pół godzinie byłem gotowy do wyjścia. Z lustra w przedpokoju patrzyła na mnie facjata, jakiej dorobiłem się przez sześćdziesiąt kilka lat i metr osiemdziesiąt siedem zwieńczone rzadkim kucykiem. Profesorze Godart, podniosłem szklaneczkę z Johnem Walkerem. Życzę udanych łowów. Profesorze Godart, odpowiedziało mi odbicie w lustrze. Ma pan problem alkoholowy. Pudło, profesorku. Bez pośpiechu. Dwa.
Na parkingu wypatrzyłem szarą Mazdę z logo Warsaw Properties Derkowski and Tomanek. Tomanek wytoczył się z samochodu i podał mi pulchną dłoń. Był niższy ode mnie o głowę, miał sporą nadwagę i sądząc po oddechu, heliobakterie uwiły sobie w nim przytulne gniazdko. Włosy farbował na czarno, albo miał dobrze dopasowaną perukę. W myślach przeprosiłem Hulka Hogana. Mam przeczucie, odezwał się po wstępnej prezentacji, że będzie pan zadowolony z oferty. W czarnym, eleganckim, szytym na miarę garniturze prezentował się jak przedsiębiorca pogrzebowy na branżowym zjeździe w Las Vegas. Poczułem się niczym ubogi krewny, kiedy tak stałem naprzeciw niego w sztruksowej marynarce i znoszonych dżinsach. Usiadłem na tylnym siedzeniu, Tomanek wcisnął się za kierownicę i ruszyliśmy. Prowadził pewnie i z drygiem. Dojeżdżaliśmy do placu bankowego, kiedy uprzedzając moje pytania powiedział. Z chwilą złożenia podpisu przez naczelnika dzielnicy fabryka i teren przyfabryczny przechodzą na własność miasta. Dawne hale będą zaaranżowane na mieszkalne lofty. W stanie surowym pójdą za połowę wolnorynkowej ceny. Mam zaklepane tysiąc metrów kwadratowych. Spojrzał na mnie w lusterku wstecznym. Dodatkowe dwieście mogę jeszcze utargować. Wystarczy? To, co przez telefon wziąłem za seplenienie, teraz wcale nie wydawało mi się związane z wadą wymowy. Miałem wrażenie, że tak bardzo się stara panować nad akcentem, że trąci to sztucznością. Pod tym względem przypominał pianistę, który bez jednego potknięcia wykonuje wyuczony utwór, ale jego wirtuozerską interpretację cechuje uczuciowy deficyt. W odpowiedzi na pytanie Tomanka kiwnąłem potakująco głową. Raptem poczułem się senny. Wjechaliśmy na most prowadzący na Pragę. Ale, ale, przerwał milczenie. Do czasu przeprowadzki nie chciałby pan wynająć czegoś większego? Trudno gnieździć się z rodziną w takiej klitce. Nie mam rodziny. Chwilę jakby trawił w myślach to, co usłyszał. Wiedziałem, o co teraz zapyta. Nie chcę być wścibski. Jest pan malarzem? Skąd ten pomysł? Dwieście metrów dla jednej osoby? <laughs> Chyba że na pracownię malarską. Książki. Mam bibliotekę złożoną z czterdziestu kilku tysięcy tomów. Muszę gdzieś to upchać. A, książki! Uśmiechnął się, jakby przyłapał mnie na zabawie kolejką elektryczną. Hobby, eh? Przytaknąłem. Nie widziałem potrzeby, by zwierzać się obcemu facetowi, jak zarabiam na życie. Wyprzedziły nas dwie karetki na sygnale. Ja wyżywam się w technice, oznajmił. Monitoring i komputerowe zabezpieczanie obiektów. To pozwala nieźle zarobić. A nieruchomości? Łączę jedno z drugim. Zwolnił przed sznurem samochodów. Ludzie najpierw gromadzą majątek, a potem wydają kupę forsy, by mieć pewność, że ich nie okradną. Chcą się czuć bezpiecznie.
Poruszaliśmy się teraz w żółwim tempie. Przy torowisku tramwajowym w odległości trzech metrów od pary opustoszałych wagonów stały dwie karetki. Samochody przed nami zwalniały. Policjant kierujący ruchem przynaglał kierowców, żeby jechali dalej. Dzień jak co dzień, mruknął Tomanek. Uliczne latarnie oświetlały całą scenę. Patrzyłem na nogi w męskich półbutach, nienaturalnie ułożone na tramwajowej wysepce. Resztę zasłaniali gapie. Pewnie zawał, mruknąłem. Gdzie tam? Wpadł pod tramwaj. Na wysokości karetek obejrzałem się. Z drugiej strony przedniego wagonu stał wóz techniczny zaopatrzony w podnośnik hydrauliczny. Zatrzymamy się? Podziękowałem. Tomanek nie nalegał. Dwa skrzyżowania dalej skręcił w boczną ulicę, potem w następną. Mijaliśmy wyludnione chodniki i kamienice upiornie żółte w świetle latarni. Skulony w fotelu Mazdy przeniosłem się myślami za ocean na wyspę Manhattan. Akurat wspominałem pierwszą noc u Debbie w jej zafajdanej czynszówce na Bronxie, kiedy Tomanek oznajmił. Jesteśmy na miejscu. To, co zobaczyłem wam na pierwszy rzut oka, też by się nie spodobało. Za wysokim murowanym ogrodzeniem wyrastała ciemna ceglana sylweta. Konstrukcja prosta jak lotniczy hangar, zdewastowane okna z dwóch stron dachu, bliźniacze przybudówki podobne do wież obserwacyjnych na łodzi podwodnej. Budowla niewiele się różniła od dziesiątek opuszczonych fabryk, które widywałem od Detroit po Nowy Jork. Nagle zatęskniłem za dwupoziomowym apartamentem z widokiem na pomnik Shermana i zachodnie obrzeża Central Parku. Tomanek wyczuł mój nastrój. Za tydzień nie pozna pan tego miejsca. Ekipy budowlane tylko czekają na sygnał, żeby wkroczyć. Znałem miejsca na Brooklynie, których cena w trzy miesiące osiągała dziesięciokrotne przebicie. Dawne rzeźnie, farbiarnie, kościoły, przedszkola i zajezdnie tramwajowe zamieniały się w malarskie atelier i luksusowe domy schadzek dla przedstawicieli wszystkich trzech płci. W zasadzie, tłumaczyłem sobie podążając za Tomankiem, powinienem być zadowolony. Warszawa, do której wracałem, stawała się częścią tak zwanego lepszego świata. Pozwoli pan? Tomanek, nie zwalniając kroku, wyjął z kieszeni marynarki telefon komórkowy. Wybrał numer. Niemal natychmiast moja komórka zajazgotała Bramsem. Ledwo wcisnąłem przycisk. Usłyszałem dobiegający z dwóch stron głos Tomanka. Szloser! Doleciał już pan do Wiednia? Panie Tomanek, powiedziałem do słuchawki, melduje się profesor Godard, póki co z Warszawy. Staliśmy tuż pod ogrodzeniem. Tomanek miał speszoną minę i chowając komórkę do kieszeni, przepraszał mnie stokrotnie. Wyjął pęk kluczy i otworzył bramę. Zagraconym chodnikiem doprowadził mnie do wejścia oświetlonego parą odlutowanych lamp z nalotem pajęczyn.
Wybrał inny klucz, przekręcił dwukrotnie w zamku i metalowe drzwi ustąpiły. Zanim wszedłem, zadarłem głowę i przeczytałem: osobom nieupoważnionym wstęp wzbroniony, obiekt monitorowany. Profesorze Goddard, zaczął Tomanek tonem, jaki miał okazję pewnie nieraz przetestować na setkach klientów. Oto pana przyszły dom. Witam w zaułku spełnionych marzeń. Nieznośnie pretensjonalne. Uznałem. Pretensjonalne i patetyczne. Zaczęło drapać mnie w gardle. Rozkasłałem się. Tomanek zapalił światło i zaułek spełnionych marzeń odsłonił się przede mną w niebieskawym świetle jarzeniówek. Pokryta dziurawym linoleum cementowa podłoga, betonowe stropy, nad głową proste sklepienie z plątaniną wygiętych prętów. Wypisz, wymaluj nowojorska bimbrownia z okresu prohibicji. Tu powstanie część handlowo-usługowa, podjął Tomanek, wyczuwając moje wątpliwości. Zapraszam na górę do apartamentu pokazowego. Apartament pokazowy, burknąłem, wdrapując się za Tomankiem po metalowych, krętych schodkach. Kto dzisiaj kupuje w ciemno? Siedząc niezadługo potem w jednym z dwóch klubowych foteli, patrzyłem na nieskazitelnie czyste białe ściany i cofałem przekleństwa, jakimi chwilę wcześniej w myślach obrzucałem Tomanka. Szybkim spojrzeniem ogarnąłem dwa strzeliste okna przesłonięte chabrowymi kotarami. Z daleka obejrzałem udane podróbki aktów Modiglianiego i zygzakowate kinkiety układające się w wielki ścienny zegar. Meble ze szkła i metalu były nie w moim guście, ale to można zmienić. Gdyby mnie ktoś pytał o zdanie, brakowało książek. Zostawię pana na chwilę. Tomanek zniknął za sąsiednimi drzwiami. Za sekundę wracam z dokumentacją. Rozglądając się po pokoju, w myślach meblowałem wnętrze. Lubię otaczać się sprzętami, które mi się dobrze kojarzą. Pożałowałem, że z nowojorskiego gabinetu zabrałem tylko stylowe biurko i barek. Na wspomnienie barku poczułem znajome pieczenie w ustach. Johnny Walker dopominał się o moje względy. Jeszcze kwadrans i język zacznie mi kołowacieć. Czekanie przedłużało się. Dobry Boże, jęknąłem, zerkając na zamknięte drzwi, za którymi Tomanek zniknął chyba dziesięć minut temu. Faulknerowi też musiał kołowacieć język, zanim kilkoma łykami whisky doprowadzał się do stanu używalności. Zaczynałem się niecierpliwić. Domagający się uwagi Johnny Walker to nie jedyne moje zmartwienie. Panie Tomanek! Zawołałem w stronę zamkniętych drzwi. Długo to jeszcze potrwa? Nie odpowiedział. Dźwignąłem się z fotela, podszedłem i złapałem klamkę drzwi, za którymi zniknął.
Zamknięte. W kilku susach, jakbym zapomniał o sześćdziesiątce na karku, dopadłem drzwi wejściowych i naparłem na nie z całych sił. Ani drgnęły. Podbiegłem do okna i szarpnąłem kotarę. Zobaczyłem mur z czerwonych cegieł, szczelnie wypełniających prostokąt metalowej ramy. Jeszcze zanim odważyłem się uchylić drugą kotarę, wiedziałem, co zobaczę. Rzuciłem się na powrót do drzwi wejściowych, jakbym się łudził, że chwilę wcześniej dałem się ponieść wyobraźni. W tym momencie zgasło światło. W panice rzuciłem się do przodu, zawadziłem o coś nogą i zwaliłem się jak długi na podłogę. Trzy. Ojciec opowiadał mi, że kiedy miał pięć lat, wpadł do głębokiej studni i spędził tam całą noc. Kiedy mi o tym mówił, byłem niewiele starszy. Słuchałem jego opowieści sparaliżowany strachem, jednak już wówczas nachodziły mnie wątpliwości, czy mówi prawdę, bo alkohol zdążył potężnie przeorać mu mózg, choć najgorsze, jak się miało okazać, dopiero nas czekało. Więc podobno było tak. Rodzice, moi dziadkowie, jechali na wesele do bliskiego krewnego, a ponieważ nie mieli z kim zostawić chłopca, wzięli go ze sobą. W miarę jak impreza się rozkręcała, dorośli zajmowali się bardziej swoimi sprawami, na dzieci nikt nie zwracał uwagi. Ojciec szalał na podwórku z grupą niewiele od siebie starszych dzieciaków. Podczas zabawy w chowanego wpadł do jeszcze niewykończonej, słabo zabezpieczonej studni. Nawet nie pamiętał, jak to się stało. Ktoś go popchnął, czy sam się nieszczęśliwie potknął, dość, że ocknął się na mulistym dnie, poobijany i zakrwawiony. Cud prawdziwy, że nic sobie nie połamał. Krzyczał ile sił w płucach, lecz orkiestra rżnęła tak głośno, że zagłuszała wołanie. Szczęście w nieszczęściu, że robotnicy nie dokopali się jeszcze do wody. Utopienie mu nie groziło, ale w krótkim czasie opadł z sił i przemarzł do szpiku kości, bo był środek kwietnia i nocą temperatura spadała do kilku stopni. Nachodziły go różne zwidy, na przykład, że z cementowych cembrowin wyłaniają się ręce i oplatają go niczym węże. Z nadejściem nocy strachów przybywało. Zanim stracił przytomność, słyszał dobiegające z różnych stron pomruki i czuł na twarzy czyjś cuchnący oddech. Tak długo leżał w całkowitej ciemności, że był pewny, iż umarł. Znaleźli go dopiero nad ranem. Czy powinno dziwić, że w tej właśnie chwili, niczym za uruchomieniem przycisku, obraz ojca powrócił we wspomnieniach realny jak spowijający mnie mrok? Nie przypominał siebie z ostatnich tygodni życia, wyglądał raczej jak tamtej fatalnej nocy, gdy śmierć szła po niego wielkimi krokami, a dureń, ubzdurawszy sobie, że przyjdę mu z pomocą, zapierał się nogami i w pałąk wyginał zżarte rakiem ciało. Nie chciał się z własnej woli poddać, a przecież wyświadczaliśmy mu, matka i ja, przysługę, na jaką drań wcale nie zasłużył. Odchodząc oboje nas przeklinał.
Przeszył mnie lodowaty chłód. Od lat nie czułem równie wyraźnie obecności ojca, co nigdy nie wróżyło nic dobrego. Ponoć tak przypomina o sobie sumienie. Struchlały wyczekiwałem, że stary zbój zaraz mnie pochwyci i pociągnie za sobą. Co gorsza, los, jaki spotkał ojca, nieuchronnie przywodził na pamięć tę drugą sprawę, a o niej tym bardziej chciałem zapomnieć. Więc, próbując oba widma przepędzić, usilnie starałem się zająć myśli czymś innym. Uwagę skupiłem na swoim obecnym położeniu. Zewsząd napierała na mnie ciemność i różne pytania przychodziły mi do głowy. Ktoś bawi się moim kosztem? Może jakiś zwariowany pismak próbuje się odegrać? Czy raczej domorosły bandyta wpadł na pomysł porwania dla okupu? A jeśli to nie jest durny wybryk, ani napad rabunkowy? Może komuś za bardzo zalazłem za skórę? Pytanie tylko komu? Debbie? Słodka Debbie. Do diabła sam nałożyłem sobie tę smycz, a kiedy wreszcie przejrzałem na oczy, było zbyt późno. W sprawie Debbie popełniłem wszystkie możliwe błędy, na jakie się naraża sześćdziesięciolatek goniący za drugą młodością. Na początku naszej znajomości panna Debbie miała dwadzieścia pięć lat, ja pięćdziesiąt siedem. Kiedy dobijałem do sześćdziesiątki, Debbie obchodziła dwudzieste ósme urodziny. Niby wciąż dzieliły nas te same trzydzieści dwa lata, ale przepaść między nami się pogłębiła, jeśli wiecie, co mam na myśli. Skończyło się tak, jak musiało się skończyć. Pocierając obolałe udo, próbowałem spojrzeć na całą historię od innej strony. Za jednym moim podpisem Debbie pozbyła się wszelkich niedogodności związanych z podstarzałym małżonkiem, a dostała wszystko, o co zabiegała, nazwiska nie wyłączając. Miała prawo do połowy moich honorariów z tytułów wznawianych oraz mających dopiero powstać dzieł. Kto zarzyna kurę, która znosi złote jaja? Dopóty pieniądze z mojego konta trafiają na rachunek byłej pani Goddard, nie mam powodu się jej obawiać. W biznesie Debbie zawsze kierowała się rozsądkiem. Czy miałem innych wrogów? Pod tym względem nie odstawałem od reszty tak zwanego normalnego świata. Wystarczy, że zarabiasz dwa dolary więcej od kolegi przy sąsiednim biurku, by ten szczerze cię znienawidził. W ciemności nie widziałem własnej dłoni. Nadaremno próbowałem odtworzyć w pamięci układ pokoju. Nie potrafiłem choćby w przybliżeniu określić, gdzie upadłem. Bałem się podnieść, żeby nie pogorszyć swego położenia, bo mogłem natrafić na przeszkodę albo pułapkę zastawioną przez Tomanka. Poruszałem się po omacku, w podwójnym tego słowa znaczeniu.
Co gorsza, nie wiedziałem nawet, do jakiej części Warszawy Tomanek mnie wywiózł. Po trzech tygodniach od powrotu do Polski wciąż czułem się w Warszawie obco. Zapuszczałem się w znajome uliczki, zaciekle tropiąc ślady młodości jednak. W głębi ducha wiedziałem, że Warszawa nigdy już nie będzie moim miastem. Nie przestawałem tęsknić za Nowym Jorkiem, choć poza wspomnieniami i plikiem umów wydawniczych niewiele mnie z Ameryką łączyło. Nie zostawiłem tam przyjaciół, do których mógłbym od czasu do czasu zadzwonić i liczyć na rewanż z ich strony. W tym momencie doznałem olśnienia. Wymacałem w kieszeni marynarki znajomy kształt. Tomanek nie o wszystkim pomyślał. Wyjąłem telefon i otworzyłem klapkę. Ekran i kolorowe przyciski świeciły jak należy. Wpisałem numer alarmowy sto dwanaście i uruchomiłem przycisk połączenia. Cisza. Na wyświetlaczu pojawił się komunikat. Profesorze Godart, witam w zaułku spełnionych marzeń. Po omacku na czworakach krążyłem po pokoju, aż natrafiłem ręką na szklany blat. Dla pewności uruchomiłem telefon, by w blasku wyświetlacza obejrzeć mebel. Tak jak zapamiętałem, prostokątny stolik ze szkła wspierał się na czterech metalowych nogach. Wstałem z klęczek i dźwigając mebel za dwie nogi, podniosłem go jak mogłem najwyżej. Zamachnąłem się i walnąłem szklanym blatem o podłogę. Wkładałem w to wszystkie siły, ale szkło poddało się dopiero przy czwartej próbie. Przyklęknąłem i przyświecając sobie komórką, wybrałem podłużny, w jednym końcu zaostrzony odłamek, drugi koniec owinąłem chusteczką, mocno związując dwa rogi i tę żałosną atrapę broni ukryłem w prawej kieszeni marynarki. Najgorsze dopiero mnie czekało. Pracowałem niemal po ciemku, więc długo trwało, zanim śruba tkwiąca w ramie poddała się moim kopniakom i uwolniona noga od stołu upadła z hałasem na podłogę. Zważyłem ją w ręku. Wydała mi się odpowiednio ciężka i solidna. Przyświecając sobie komórką, dotarłem do drzwi wejściowych. Wcisnąłem koniec metalowej nogi w szparę pod drzwiami i drugim końcem podważyłem. Jakby uniosły się nieco na zawiasach. Musiałem stanowić niezwykły widok, kiedy zgięty w pół, trzymając świecący aparat telefoniczny w zębach, zmagałem się z przeszkodą. Przerywałem tylko dla nabrania oddechu oraz żeby ponownie uruchomić regularnie gasnący ekran wyświetlacza. Zastanawiałem się, co zrobię, jeśli ciężkie drzwi zwalą się na mnie, ale uznałem, że w tej chwili to najmniejszy z moich kłopotów.
Kiedy to teraz wspominam, staram się unikać patosu. Przy czwartej czy piątej próbie metalowa noga od stołu pękła jak sucha szczapa. Zaraz potem prawem serii komórka wydała ostatnie tchnienie, a ja poległem w walce z gruczołem krokowym. Oblewając ścianę nierównym, przerywanym strumieniem, miałem wrażenie, że wraz z uryną próbują się ze mnie wydostać tysiące szklanych ostrych drobinek. Szanowni Państwo, poznajcie nowe wcielenie profesora Godarta. Fizjologia i anatomia sprowadzone do rudymentarnych wymiarów. Dawniej byłem stale gotowy do walki. Mógłbym powtórzyć za Belowem. Dzisiaj nie zawsze zdążałem w porę rozpiąć rozporek. Kuliłem się z bólu. Zimny pot spływał mi stróżkami po plecach. Kiedy skończyłem i doprowadziłem się do porządku, wyczerpany klapnąłem na podłogę. Fachowe porady doktora Marca i jego czerwone pigułki przydałyby mi się jak nigdy. Ale między mną a doktorem Marcem był ocean, a od pigułek w łazience na Marszałkowskiej dzieliło mnie kilkanaście kilometrów. Na jedno wychodzi.